Drodzy Państwo, to ja, Przemo Znawca, wspomnienia z młodości. Teraz no wyjdziemy z czoków, no taka sytuacja, no nic na to nie poradzę. No idziemy, idziemy, materiał nakręcamy. Kurwa, kurwa. Do czego to doszło, drodzy Państwo, pamiętacie? Jeszcze nie mów z kamerą, jeszcze nie idź. Pamiętacie, jak nasza mafia 25 lat temu jeździła okularami Mercedesami sprowadzonymi, kurwa, od taryfiarzy z Niemiec. I remember the time? Pamiętacie te czasy? Jeździli tymi żółtymi okularami, robili bujankę u mnie na mieście. To teraz zobaczcie, jaką ja bujankę robię dzisiaj, kurwa, tu. Prezentacja, Przemoznawca, E55 AMG, W210, 357 kunia! Aaaa! Przepiękne auto. Więc tak, od piłkarza Rastana Samusa z greckiej reprezentacji hokeja To było to auto. Piękny kolor. Nie ma jazdy bez gwiazdy. To jest luksus, to jest koneser. Powiem wam tak, moi drodzy. Nowych AMG jest jak nasrane. Nie mogę na to patrzeć. 1.4 AMG, 1.2 AMG, 1.7 AMG. Wali mnie to. 5.5 AMG. W przepięknej budzie, w przepięknym kolorze. Jaka to jest gracja. Jaki to jest styl. Jaka to jest bujana. Co więcej o samochodzie? Dokładnie teraz mówię na temat faktów. Kierunkowskazy w lusterku, aluminiowe felgi, spryskiwacze do lamp ksenonowych. Grill chromowany. I znowu ta sama sytuacja. Nie ma jazdy bez kurwa gwiazdy. Lepiej srać kurwa w Mercedesie niż w jebanym PKS-ie. Sytuacja jest taka, a nie inna. Podziękuję teraz właścicielowi za udostępnienie tego kozaka. Każdy takiego chciał mieć. I jest już po urlopie szalony naukowiec. Exactly. Szczelimy tłumikiem na jałówce, kurwa mać. Piękne auto, niespotykane, nie ma już takich. Kombi, kurwa niekoniecznie, ale ten jest przepiękny. Jest na największej bujanie, jakiej może być. Zobaczcie, jak to wygląda. Janusze! Janusze! Się nie znają. Dla nich to będzie zwykły Mercedes. Znawcy, koneserzy, fachowcy. Kurwa z kilometra zobaczą, że to jest na wielkiej bujance najlepszy AMG. Z reprezentacji Grecji. Z tego. To co się jedzie z tymi szczotkami, jak to jest? To gówno, nie wiem. To było jego auto, to, że na tym lodzie oni napierdalają, a ci tam szczotkują. Bardzo fajna dyscyplina. Powinna być to kurwa nasza narodowa, może byśmy kurwa w końcu polecieli z tematem. Wycieraczka od piochu. Brakowało nam takiego konesera już dawno. A teraz go mamy. I jest na bujanie. W tym przepięknym kolorze, felgi aluminiowe. Uwielbiam, kocham, szanuję ten wzór najbardziej kurwa na świecie. No trzeba być idiotą, kurwa, żeby najbardziej na świecie kurwa szanować wzór kurwa felg od starego AMG. No ale takie życie. Tak jest kurwa przemoznawca. Uwielbiam tego Mercedesa. Zobaczcie te stare karbonowe naklejki dokładkowe. To jest kurwa bujanka. Fajnie tu się prezentuje, fajnie. To boły od szalonego naukowca. Poczekaj, czekaj, czekaj, kurwa. Chodźcie, to boły od szalonego naukowca są. Będzie szalony naukowiec. Ale na razie skupmy się na aucie. Piękne kombi, rodzinne, kurwa, do zapierdalania, do robienia boków, kurwa, driftów na pełną pi. Po chuj komu takie auto? Bo tak, bo raz się, kurwa, żyje. Dlatego ja zapraszam państwa i widzów, dawajcie do mnie do programu takie stare konesery. Kurwa! Tył tego auta wygląda, powiedzmy szczerze, jak gówno z dupy, ale takie życie. No te kombice nie były za ładne, ale ta jest kurwa piękna. Przed chwilą mówię, że gówno z dupy, teraz mówię, że jest piękna. Przed chwilą, że gówno z dupy, teraz mówię, że jest wypasiona. Bo takie są u nas w programie. Wiele niewiadomych, wiele zagadek i do końca sami nie wiemy, kurwa, jaka jest opinia końcowa. Tego Mercedesa opinia końcowa będzie jedna, jednoznaczna. Kozak na największym wypasie!
Czujniki parkowania, ale ten kolor! Ten kolor! O kurwa, koniec! Bardzo ładne, bardzo zadbane, piękne. Szyberdach, wszystko skóry wyposażone na największej bujance. 2001 rok, ostatnie wypusty po liftingu. Konkurencja dla tego wypasa? M5 39. Kurwa, znowu dzwoni ból, ja pier... Halo! Znowu nagrywam, znowu będziesz kurwa w kamerze. Kurwa, tu jest pizza, to AMG nagrywam. Przyjedziemką się pokręcimy, ci pokażę, co to jest prawdziwe kręcenie, kurwa. Dobra, nara. Jestem, kurwa, truję pizdę, truję pizdę. Za wszelką cenę chcę być, kurwa, w programie, i chuja. Za 5 koła. Silnik, maska, nie rozłączaj się. Nie rozłączaj się. Kamera za 100 koła. Sześciu kamerzystów, drony latają, z helikoptera nagrywamy. No to jest bujanka. Zobaczmy serduszko tego kozaka. Zobaczmy serduszko tego wypasa. O! Oh my god. Piękny AMG. Stary V8 na największej bujance. Prawie 360 kunia. To były czasy. Ja wam powiem, ten kozak normalnie leci trzy paki. I wierzcie lub nie, a lepiej, żebyście uwierzyli, bo konsekwencje będą straszne tych, co nie wierzą. Ładnie maseczka się zamyka, no okulary, to miliony robi kilometrów. Na taryfie, panie, na taryfę kurs, ile? Tu popyrki na rynek, dobra, panie, gdzie do kina? Tym, kurwa, w życiu. Piękny kozak, na spokojnie, drodzy państwo, jest na wypasie, jest na bujanie. Ależ kurwa, on jest karateka, kurwa. O, kurwa. Środek. Kurwa. Dół. Przejdźmy do środka. 20 lat ma auto. Monitorek jeden, monitorek płaski drugi. Zajebisty kolor tego tutaj drewienka. To prawdziwe drewno. Nie jakiś bolbeć, kurwa, czy tam jakiś panel ucięty i naklejony. Czy jakaś kurwa tam bzdura. Ładnie to wygląda. Zobaczcie tu jakie bajery, czujniki parkowania, wszystko to tu się pokazuje w aucie 20-letnim. Super sufitówka błękitna na pełnej wypasie AMG. Czujemy, że to jest prawdziwy kozak. Tamte czasy już nie wrócą, no niestety. Ale my państwu właśnie zrobimy tak, że na jakiś moment, na czas oglądania tego filmu, wspomnienia z młodości będą. I my to robimy dla was. Tego kozaka nagrywamy na tych skórach, na tych bajerach. On ma tyle wyposażenia, no ma wszystko. Skóry elektryczne, skóry elektryczne, lusterka w prądzie, lusterka w siedzeniu, klaksony, chromowana gajga, design go, designo, design go. Dycha jest.
Dychy nie ma. Dycha jest, dychy nie ma. Ta opcja dychy nie ma jest lepsza. Maseczki, gówna, pierdoły. I to mi się podoba. Tempomat. Jest piękny. Jechałem nim przed chwilą i jest na wypasie. Tara! Witam serdecznie, ała kurwa. Witam serdecznie, drodzy państwo. Decybelomierzung. Czas zacząć. Decybelomierz Mercedes AMG W210. Szalony naukowiec, trochę go powyginało, ale jestem. Zaczynamy. Dzisiaj kamerzysta, kurwa, dusi na gaz. Zobaczymy, co on, kurwa, odpierdoli. Tero! Tero mu dej! Woo! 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 Woo!
Dobra.
Dobra! 115! 117! I niektórzy mówią, ci niektórzy to są prawie wszyscy, że ta stara motoryzacja coś w sobie miała. I ten Mercedes jest głównym dowodem, że to jest prawda. Może on jakoś super nie zapierdala, ale dźwięk jest niesamowity. W tych nowych samochodach z tymi małymi silniczkami niestety jest to już teraz niemożliwe. Te strzelanie. Kurwa. To już jest, kurwa, to już się robi stare, kurwa. To już jest przereklamowane, kurwa. Kurwa. Wszyscy strzelają, kurwa. To ma być brzmienie z silnika. Jest, ale jedzie się rewelacyjnie, no nie puka, nie stuka, kurwa. Jest nabujanie, jest nabujanie. Może nie jest demonem prędkości, ale jednak se zapierdalamy. Jest dobrze. Jest kulturalnie, jedzie się przepięknie, nie bije, nie puka, nie stuka. Auto jest pewne w prowadzeniu. Zajebiście, kurwa, wykończone materiały najwyższej jakości, kurwa. Szyberdach wielki, kurwa, kierownica jak od, kurwa, od busa, ale chuj z tym, podłokietnik, wszystko, no kurwa, to są lata, kurwa, 2000, kurwa, wiecie co to jest, kurwa, 20 lat, kurwa, wstecz. A tu se robię na redukcji, se lecę. It's revolution in paradise. Ty, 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 ty. Dobra, test pizdy. Czas. Pizdy test! Znaczy co zrobić?
Czujemy smak, czujemy zapach starego, dobrego Mercedesa, który płynie na trasie, którym jedzie się, jakby się płynęło łódką. Dźwięk na tak, wygląd tego okulara na tak, wszystko na tak, wykończenie wszystko. Ja kocham te samochody. No zobaczcie, kurwa, zobaczcie, jak to wygląda. No jest na pełnej bujanie. I to jest wszystko, kurwa, w prądzie. Z pamięcią, kurwa, rozumiecie, siedzenia. Lusterka, kierownica z pamięcią. To jest niesamowite. Podłokietnik z pamięcią. Wszystko działa. Wszystko działa. Jest pięknie. I kurwa, dziękuję się, kurwa, państwu, dziękuję za oglądanie, za uwagę. Informacje niesamowite. Stare penery, stare gangusy kiedyś takimi latały, ale kurwa w majonezie, bo ściągnięte po taryfie, kurwa, z Rajchu. Teraz my jedziemy w granatowym, wypasionym kolorze. No i co, drodzy państwo, no oglądajcie, kurwa, subskrybujcie, bo ostatnio trochę spadło. No ale lato, wakacje, wszyscy odżyli, to mi się podoba. No ale moglibyście oglądać, kurwa, bo to mi się akurat nie podoba, że nie oglądacie. 23,3 spalanie. Mamy pół kibla, zasięg pokazuje na 17 km. To nie jest ważne. To są auta, żeby... Aha, kurwa, piłem kawę, zobacz, ujebałem się cały, kurwa, cały się ujebałem. Tu kawa. Wygląda, jakby było od kupy, ale uwierzcie mi, to jest kawa. No, bez kitu, kurwa, no ale chuj z tym, no. Awaryjki, wszystko w prądzie, zamykanie off, SOS, podgrzewane siedzenia, przód, tył, automat, takie bajery, jak auta teraz z 2000, kurwa, 21 roku za mega, kurwa, dopłatą, tak? W standardzie to gówno teraz, kurwa, dostaniecie, kurwa. Ja się wpalę, kurwa, nie mieści, aż się ryj cały poplułem. Tada! Znowu taniec szefa, no ale podniecenie sięgło zenitem. Zobaczcie tego wypasa, jak on się kręcił. Przy pięknych samochodach zawsze dostaje na łeb. I tak się zachowuje debil, który jara się motoryzacją. Exactly, kurwa, i goddammit, kurwa. Idzie bokiem jak pojebany. Koniec, kurwa. Dobra.